I wszyscy Polacy, których widzieliśmy od początku na stoliku telewizyjnym, dalej w tym turnieju grają, więc przez taki dłuższy okres czasu to jest naprawdę moim zdaniem dobry wynik i trzymamy kciuki, żeby do końca jak najlepiej im się wiodło. Tymczasem to Tomek Kozub ma teraz asy i to double suited, as, as sześć pięć.
Double suited, sześć pięć.
Zobaczymy właśnie to.
Wyrzucił.
Tak, czyli tutaj widać, że Tomek i Maciek mają bardzo podobną strategię.
Mhm.
Czyli w tym momencie po prostu widać, że nie rozgrywają prawdopodobnie żadnego układu.
Tak.
Bo tak jak mówiłem, widocznie dla nich tak, to czy będą mieli pięćset tysięcy czy trzysta nie jest aż tak ważne, jak to, czy będą mieli pięć tysięcy, czy nie będą mieli.
Gra bez gry.
Więc tutaj du- dużą na pewno musieli się wykazać silną wolą, żeby taki układ.
Oj, chyba oni mają akurat taki w ogóle styl, także to chyba nie musiała być aż taka silna wola, także
Mi się wydaje, że Igor ma podobny styl, ale u niego jednak serce mu kazało chociaż zlimpować te, te asy, więc
to też jest inaczej, bo prawdopodobnie Maciek ma większe trochę doświadczenie na stole telewizyjnym i on już nawet jak folduje asy, to już mówi, a to sobie folduje i tam nieważne, a Igor chyba nie pamięta, żeby Igor gdzieś grał na jakimś stole telewizyjnym, więc pomyślał sobie, no nie, no to strasznie będzie wyglądało.
to mu nie jest głupio. Nie kojarzę.
Ja tutaj to nie mówię tego jakby prześmiewczo, tylko po prostu
Nie, ja się, jak powiedziałeś to, to ja się z tym zgadzam, bo ja domyślam się, że wykonałbym, jeżeli chciałbym zrzucić, to pewnie też mógłbym się na przykład nie chcieć wyjść na właśnie kogoś bojaźliwego, czy coś w tym stylu, bądź jakaś inna myśl by się mogła pojawić, więc, więc to ma, ma to sens. Ja bym się z tym, z taką, z takim pomysłem utożsamiał. Nie musi być oczywiście tak, tak, na, tak w rzeczywistości, ale jest to możliwe. Więc na pewno ta gra na stoliku telewizyjnym, zwłaszcza dla kogoś, kto wcześniej nie miał takiego, takiej przyjemności, jest w jakiś sposób wpływająca na grę.